Gdzie powracać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, na nim cięte rysy dwie. Wzrok ma smutny, zatroskany, jakby chciała prosić cię, byś matczyną jej opiekę oddał się. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno, ramiona Twoje się skryć. Ramiona znajdziesz spokój i uchronisz się od zła, bo dla wszystkich swoich dzieci ona serce czułe ma i opieką cię otoczy, gdy jej serce oddasz swe, gdy powtórzysz jej z radością słowa te. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno, ramiona Twoje się skryć. Gdzieś wokół nas niepokój, gdzie się człowiek schronić ma, gdzie ma pójść jak nie do matki, która ukojenie da. Więc błagamy o Madonno, skieruj z okna dzieci swe i wysłuchaj, jak śpiewamy, prosząc Cię. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno, ramiona Twoje się skryć.
Każdy z nas, kobieta, mężczyzna, starszy, młodszy, każdy z nas w swoim mieszkaniu, w swoim domku, na swojej posesji, w swojej miejscowości, mieście ma swoje ulubione miejsce. Każdy z nas.
I również Jezus, będąc wśród nas tutaj na ziemi, miał swoje takie ulubione miejsce. Tym miejscem dla niego ulubionym był właśnie ogród oliwny. Często do niego przychodził. To nie są oliwki. Tamtą widzieliśmy, była oliwka stuletnia, ona była w donicy. To jest oliwnik. Jest podobny, ale niemniej jednak to nie jest oliwka. On tutaj nie kwitnie, co za tym idzie nie owocuje, ale jest podobny do oliwki. Jezus doskonale wiedział, co go czeka w następny dzień. Doskonale wiedział o śmierci, o drodze krzyżowej, o biczowaniu i przyszedł jeszcze do tego dla siebie ulubionego miejsca, aby jeszcze porozmawiać ze swoim Ojcem. Ale nie jak moja wola jest, tylko jak twoja wola jest. Do tej rozmowy zaprosił trzech najlepszych przyjaciół, najlepszych apostołów, Piotr, Jakub i Jan. Zaspali. Ani godziny żeście ze mną nie czuwali. Właśnie, czy nieraz my nie jesteśmy takimi śpiącymi wyznawcami Chrystusa? Czy nieraz my, pędząc obok naszego kościoła, obok naszej kaplicy, a nawet nam się nie chce zrobić krzyża na swojej piersi, głową skinąć. A i z modlitwą jest różnie, z mszą świętą jest różnie. Nie wyrzekajmy się swojej wiary. Wiara naprawdę wzbogaca. Również rozmawiajmy ze swoimi przyjaciółmi. Róbmy to oczywiście delikatnie, nie zrażając nikogo, ale bardzo ciekawy temat wiara. Rozmawiajmy na te tematy. I do was, kochana młodzieży, ta starsza troszeczkę, rozmawiajmy z naszymi dziećmi, z naszymi wnukami. Rozmawiajmy i mówmy o swoim patriotyzmie. Nie jednego bohatera w swojej rodzinie mamy, nie jednego bohatera. Polska historia jest naprawdę wspaniała, cudowna. Kto obronił Europę pod Wiedniem? Kto obronił Europę pod Warszawą? Czego my się wstydzimy? Dlatego u nas taka walka jest. Nie wstydźmy się mówić. Pamiętajmy o tym, że patriotyzm i wiara to są dwa tory, dwie szyny, że się tak po kolejarsku wyrażę, dwie szyny to są tory, które prowadzą w jednym kierunku. Patriotyzm i wiara. Czuwajmy, kochani, widzimy, co się dzieje. Rozmawiajmy na te tematy. Naprawdę bardzo ważny temat na dzień dzisiejszy. Nie śpijmy, czuwajmy.
Córko ludu Bożego, do Syna Twego nas prowadź. Służebnico pokorna, pokój światu daj. Matko, która nas masz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć.